No i właśnie do tego to się wszystko zmierza. Więc tym jest duch czasu. Na sam początek muszę ci powiedzieć tylko, czym jest Zeitgeist. Bardzo krótko. Jest to duch czasu. To pojęcie przybliżył mi autor, którego bardzo lubię zresztą, C.S. Lewis. Miałem okazję przeczytać 4 jego książki jedna po drugiej, co bardzo mi pomogło zrozumieć, jak ten autor myśli i patrzy na świat. W Błądzeniu pielgrzyma, które jest bardzo trudną książką, bardzo symboliczną i alegoryczną. Nie zrozumiałem jej całej, ale to nie jest istotne. Jest alegoryczna. Bohater przemierza krainę i przemierza na przykład ziemię Mamona, gdzie ludzie służą pieniądzu. Przemierza Purytanię, gdzie ludzie są oddani kodeksowi, wierze. I nagle trafia do krainy Zeitgeista, gdzie władzę sprawuje gigant, duch czasu. Tym duchem czasu w języku Lewisa jest Sigmund Freud. O co chodzi? W Błądzeniu pielgrzyma ten duch, ilekroć na coś spojrzy, to coś staje się przezroczyste, ponieważ ma moc taką, że odkrywa, co się kryje pod powierzchnią rzeczy. Nawet ludzie stają się przezroczyści i widać ich wnętrzności, soki trawienne i tak dalej. Dopiero kiedy przeczytałem Koniec człowieczeństwa, trochę lepiej udało mi się zrozumieć, o co chodzi Lewisowi w tym koncepcie. W końcu człowieczeństwa mówi on o czymś bardzo istotnym, że możemy rozpatrywać różne aspekty, ale tylko przez pryzmat wartości, jaka jest dla nas bardzo ważna, taki paradygmat, można powiedzieć matematyczny, aksjomat. I tylko przez to możemy patrzeć i oceniać rzeczy. Kiedy tracimy tą rzecz i na przykład patrzymy przez pryzmat instynktu, tak jak ten właśnie duch czasu by to robił, wszystko staje się, uwaga, uwaga, przezroczyste, wszystko staje się względne. Jeśli dobrze rozumiem Lewisa, chodzi tutaj o to, że instynkt sam w sobie nie jest zakorzeniony w niczym i nie możemy go w taki sposób wartościować. Jedyny sposób wartościowania instynktu jest silny lub niesilny, jeśli wiesz, co mam na myśli. Nie możemy go ocenić przez pryzmat dobra lub zła. No i właśnie do tego to się wszystko zmierza. Więc tym jest duch czasu.